Witam moich widzów. W dzisiejszym odcinku zaczynamy akcję sianie z Jarkiem. Będziemy zboże nasypywać od razu do siewnika. Masz. Syp. Ten siewnik jest dużo większy od mojego, jeszcze słomy. I tym to moje pole moment pęknie. Mam nadzieję, że za dzień czasu posiejemy to pole. Te co mamy.
Ale kukurydzy to mi nie dawaj.
Oj, tam jak ziarko się trafia kukurydzy, to co?
No.
Będzie mieszanka wybuchowa.
Tak. Później dziki będą przychodzić.
No i tak będą dziki jak dookoła las. Byłaby sensacja, żeby dzików tu nie było. Gdzieś dużo włazi do tego siewnika, nie? Nie to co nasz.
Sam chciałeś takim.
No to dobry taki, bo sam chcę kupić takiego, a nie siać 40-letnim. Że omijaki robisz. Nie wiadomo jak. A co nowy, to nowy. Temu zatrudniliśmy firmę do siania, a nie starym siewnikiem.
To co, nowszym będą lepsze zbiory?
No tak, po parę ton więcej z hektara będzie.
Tak, żeby to od siewnika zależało.
No a jak nie?
Mhm.
Dużo od siewnika zależy.
Tak.
Jak posiejesz, tak będzie zbierał.
Chyba jak sypać będziesz później, będziesz zbierał.
No masz, nie ten.
Co masz ten?
Nie rozgarniaj, wiaderkiem dosypiesz.
A ja lubię może pomacać.
Dobra, ostatnie wysypuj.
Jak ostatnio, dawaj jeszcze jedno.
Jeszcze chcesz?
Jeszcze wejdzie. Nie będzie 100 razy podjeżdżał, stawał.
Ma.
Jak wjedzie na pole, to będzie chociaż już godzinę jeździł.
Dobra, zamykaj. Co, teraz nie jest jak zamknąć pewnie, nie?
No. Czekaj. Op.
O, dobra.
Wołuję operatora.
Zaraz. No, dobra. Trzeba złazić. O. Dziupa.
Dobra, wyjedźcie, ja trochę powybieram tej słomy.
Dobra, jedziemy. Upa.
No zaraz zobaczymy, ile my wysieliśmy tego zboża.
Metal.
No zgadza się, z metr, bo bardzo mało wysieliśmy. Zresztą i niedużo posiane. No to także opłaca się zmienić siewnik na nowy dla mnie, bo tamtym to już bym nasypywał, na pewno bym nasypywał, a tutaj jednak co siewnik, to siewnik. Nie zapchane nigdzie? Chyba nie. Ja zapchane. Dobra, może być. Planuję taką maszynę oczywiście też zakupić, tylko nie talerzową, bo mój Ursus nie da rady, tylko żeby były wały zwykłe, strunowy i rurowy.
I na grabki, żeby talerzówki nie było, bo to jest za ciężkie moim zdaniem. Choć nie testowałem tej maszyny, ale byłoby za ciężka. No i oczywiście musiałby być siewnik 3-metrowy. Taki mam plan, że trzeba byłoby to oczywiście zakupić, bo poznaniakiem to już za dużo pól mam, żeby siać poznaniakiem starym, 40-letnim, to już jest troszkę od ręki. No i cóż, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, no i oczywiście do komentowania i do napisania, jaki filmik jeszcze nagrać. A my jedziemy dalej do roboty, do siania.